Witam was wszystkich, z tej strony Jack Samurai i witam was w analizie trailera Krainy Lodu dwa. Dzisiaj przyjrzymy się nowym informacjom, które dostarcza nam ten oto materiał. A jest co patrzeć, więc zacznijmy od samego początku. Pamiętacie może tamten moment, w którym Elza chciała się wydostać z wyspy? Niestety jej się to nie udało, więc prawdopodobnie to jest ta scena, w której ona miała się utopić, ale w rezultacie miała wizję w postaci konia wodnego, czy jak tam to się to nazywa. Najprawdopodobniej w Arendelle będą się dziać o wiele groźniejsze rzeczy niż to, co sprowadziła Elza w pierwszej części. Prawdopodobnie będzie to coś o wiele gorszego i starszego niż nawet same trolle, które mieszkają w Arendelle. Wiemy, że sama Elza posiada magiczną moc, a konkretniej moc panowania nad mrozem i śniegiem. Tylko pytanie, jak ona te moce dostała? Prawdopodobnie w sequelu dowiemy się czegoś więcej na temat jej prawdziwego pochodzenia. Może tak naprawdę Elza nie jest biologiczną córką mm, króla i królowej, tylko może była adoptowana. Może o to chodzi? No bo jakoś nikt z jej rodziny nie posiadał żadnych magicznych zdolności. Ale tutaj możecie zobaczyć otwierającą się bramę, która jest zasłonięta chmurami. Prawdopodobnie jest to ta ukryta kraina na północy. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Zobaczmy sobie jeden bardzo ciekawy moment. Dokładnie w tym miejscu jakaś potężna moc magiczna prawdopodobnie podpala cały las. Bo to nie jest żaden naturalny ogień. Pewnie to jest jakieś potężne zaklęcie albo wypuszczony prawdopodobnie jakiś ognik, aby odstraszyć intruzów. Jak możecie zobaczyć, Anna razem z Kristoffem musieli uciekać, ponieważ ogień był prawdopodobnie zbyt potężny. Tylko pytanie, co albo kto wywołał ten potężny ogień? Albo inaczej, kto rzucił zaklęcie, aby ich stąd wygonić? To na razie jest bez odpowiedzi, ale prawdopodobnie to jest ktoś, kto chce sprowadzić katastrofę na Arendelle. Albo prawdopodobnie szuka Elzy. Może to jest ktoś, kto potrzebuje jej mocy, może to jest ktoś, kto chce ją wyssać, może to jest ktoś, kto chce opanować zarówno magię lodu, jak i ognia. Hmm, bardzo ciekawe, nie? Teorii, jak i ludzi jest bardzo wiele, a to jest tylko moja wyłącznie teoria. Mam nadzieję, że Disney naprawdę się postara przy tym sequelu, bo z tego, co ja widzę, a nie lubiłem Krainy Lodu ze względu na jeden szczegół, tę durną piosenkę, ale tutaj widać, że postarali się bardziej o fabułę.
Jeżeli naprawdę Kraina Lodu dwa będzie tak zorganizowana, jak pokazują to na trailerze, to dowiemy się naprawdę sporo o przeszłości Elzy, a może nawet dowiemy się tego, że istnieje więcej takich ludzi z magicznymi mocami, tak jak ona. A może natrafimy na całe miasto ukryte albo pod Arendelle, albo za tą mgłą, w której mieszkają może czarodzieje albo czarnoksiężnicy. Kto wie? Mam tylko nadzieję, że jak pójdę do kina, no to będę mile zaskoczony. Więc jeżeli chodzi o analizę, co mogliśmy zobaczyć? Elza prawdopodobnie będzie głównym celem. Plus ta wyprawa na pewno zmieni jej sposób myślenia. I nie tylko jej. Więc mam nadzieję, że się spodobała wam krótka analiza. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i powiedzcie mi, jakie są wasze teorie odnośnie nowego filmu Disneya. A ja was zostawiam, śpijcie sobie wszyscy spokojnie. Dobranoc, pa pa.